Słowo Boże z dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Apel Redi Polonia. Do wszystkich wybranych dzieci z domów modlitwy świętego Jana Pawła drugiego oraz kapłanów w duchowej potrzebie. Ci, którzy przyjęli pseudoszczepionki, utracili światło darów Ducha Świętego, ponieważ wyżej cenili własne zdrowie, niż utratę darów od Boga Najwyższego. Sami niejednokrotnie usprawiedliwiając się posłuszeństwem wobec przełożonych, nie mających duchowego rozeznania. Teraz należy przebłagać Króla Chwały, bo tylko ja, Król Królów, przez krew i mękę swoją mogę usunąć z was przyjętego w pseudoszczepionkach demona zła, prowadzącego duszę do duchowej śmierci, a ciało do fizycznej śmierci, komórki rakowe, które uaktywniły się. Proszę was o modlitwę uniżenia, godzinę przed Najświętszym Sakramentem przez trzydzieści dni. Czuwajcie jedną godzinę, podobnie jak ja, spędziłam ją w ogrodzie oliwnym na żarliwej modlitwie do Boga Ojca. W każdy piątek ofiarą mszy świętej wynagradzajcie za wszystkie wasze grzechy. Potwierdzenie, Psalm ósmy werset trzeci, z ust dzieci i niemowląt uczyniłeś twierdzę przeciwko swoim wrogom, by zamknąć usta przeciwnikowi i buntownikowi. Słowo Boże z dnia drugiego grudnia bieżącego roku. Słowo Matki Bożej Regina di Polonia. W dniu mojego niepokalanego poczęcia ósmego grudnia od dwunastej do dwudziestej czwartej niebo będzie otwarte na wasze prośby. Z Bożego skarbca zostaną wylane zdroje Bożych łask dla proszących, o ile będziecie prosić w postawie dzieciństwa Bożego z pokornym sercem, z wiarą, ufnością i będzie to zgodne z wolą Bożą. Mój syn, widząc waszą wiarę i pragnienia duchowego oczyszczenia się przez przywilej mojego niepokalanego poczęcia, nie poskąpi wam kroci łask Bożych. Niech tak się stanie. Amen. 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 Apokalipsa świętego Jana, rozdział ósmy, werset trzeci. I przyszedł inny anioł. I stanął przy ołtarzu, mając złote naczynie na żar. I dano mu wiele kadzideł, aby złożył je w ofierze, jako modlitwy wszystkich świętych, na złotym ołtarzu, który jest przed tronem.